Dzień dobry, w poniedziałek trzynastego listopada, tu Business Update. Zaczynamy. A u nas dziś między innymi średnia pensja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przekroczy osiem tysięcy złotych. K G H M dementuje informację o problemie z potencjalnym wykonawcą małego atomu. Citibank Handlowy wznawia proces sprzedaży części detalicznej banku.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Podsumowanie rynków. W piątek WIG dwadzieścia spadło jeden i trzydzieści siedem setnych procent do dwóch tysięcy stu czterdziestu jeden punktów. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje silny spadek spółki świadczącej usługi księgowości online i firma. To aż o siedemnaście procent na minusie. Na koniec ubiegłego tygodnia dolar kosztował cztery złote czternaście groszy, a euro cztery czterdzieści dwa. Baryłka ropy W T I Crude kosztowała około siedemdziesiąt siedem dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
Liderzy Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Nowej Lewicy w piątek podpisali umowę koalicyjną. Ustalenia programowe zakładają między innymi odpolitycznienie wymiaru sprawiedliwości, wprowadzenie podwyżek dla nauczycieli i pracowników służby publicznej, także usprawnienie służby zdrowia, podjęcie działań na rzecz przeciwdziałania zmianom klimatycznym, wyłączenie dwudziestu procent powierzchni najcenniejszych lasów z wycinki, poza tym ograniczenie eksportu nieprzetworzonego drewna, wprowadzenie zakazu spalania drewna w energetyce zawodowej, wdrożenie monitoringu czystości rzek czy likwidację nielegalnych składowisk toksycznych odpadów. Zapowiedziano także reformę prawa podatkowego. Poseł Koalicji Obywatelskiej Andrzej Domański zapowiedział, że trzydziestoprocentowa podwyżka wynagrodzeń nauczycieli powinna wejść w życie już od stycznia. W trzecim kwartale tego roku średnie wynagrodzenie wzrosło o jedenaście procent i wyniosło siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. W skali miesiąca średnia płaca wzrosła o dwa i siedem dziesiątych procent. dziewięć i trzy dziesiąte procent rok do roku natomiast ma wzrosnąć w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a o sześć i osiem dziesiątych procent w dwa tysiące dwudziestym piątym według prognoz N B P. Presję płacową łagodzić będzie jednak prognozowany w okresie projekcji wzrost poziomu bezrobocia oraz dalszy napływ imigrantów do Polski. Agencja ratingowa Fitch potwierdziła rating Polski na poziomie A minus z perspektywą stabilną. Instytucja Fitch prognozuje, że dynamika zmiany P K B w tym roku wyniesie cztery dziesiąte procent, a w nadchodzącym przyspieszy do dwóch i czterech dziesiątych procent. Z kolei agencja Morningstar potwierdziła rating Polski na poziomie A z perspektywą stabilną. Prezes P F R Paweł Borys poinformował, że z końcem tego roku upływa kadencja zarządu P F R, a on nie będzie się ubiegać o reelekcję. Menedżer zamierza wrócić do pracy w sektorze komercyjnym. Według Bloomberga uczestnicy rynków finansowych obstawiają, że dobiegł końca najostrzejszy od pokolenia cykl zacieśniania polityki pieniężnej na świecie.
Tym samym łagodzenie polityki pieniężnej rozpocznie się w połowie nadchodzącego roku.
Informacje biznesowe.
K G H M zdementował doniesienia Rzeczpospolitej o rzekomej rezygnacji amerykańskiej firmy NuScale z projektu budowy małych reaktorów jądrowych w Polsce. K G H M wskazał miejsca w województwie dolnośląskim i sąsiadujących jako potencjalne lokalizacje reaktorów. Małe reaktory osiągają moc do trzystu megawatów, podczas gdy duże, tradycyjne generują około od sześciuset do tysiąca pięciuset megawatów. T V P w czwartek wyemitowała program, w którym ujawniono proceder zmieniania dat przydatności produktów w zakładzie produkcyjnym doktor Oetker w Płocku. osiemnastego października do zakładu miała wejść policja pod nadzorem prokuratury i zabezpieczyć sprzęt komputerowy oraz dokumenty. Spółka OpenUp z portfela J R Holding wprowadza aplikację OpenUp łączącą płatności online, offline czy biometryczne logowanie. Płatność online staje się jednocześnie checkoutem, aplikacja sama wysyła niezbędne dane do sklepu, choć użytkownik zachowuje nad nimi pełną kontrolę. Biometryczne logowanie zastępuje loginy i hasła w sklepach online, co nie tylko ułatwia życie klientom, ale jest przełomem dla sklepów. Zakupy w tradycyjnym sklepie pojawiają się w aplikacji jak zamówienia online, ze zdjęciami produktów i możliwością zwrotu czy ponownego zakupu, napisano w komunikacie firmy. Koreański koncern POSCO International zamierza zainwestować w Polsce równowartość trzystu dziesięciu milionów złotych w fabrykę silników do aut elektrycznych, informuje Puls Biznesu. Prace budowlane mają ruszyć w tym roku, a działalność fabryki ma się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Meta wprowadza funkcję, która pozwala użytkownikom połączyć swoje konta na Facebooku i Instagramie z Amazonem. Dzięki temu mogą łatwiej kupować towary promowane w ich kanałach. Po raz pierwszy klienci będą mogli kupować reklamy Amazona na Facebooku i Instagramie oraz dokonywać zakupów w Amazon bez opuszczania aplikacji mediów społecznościowych, ogłosił Amazon. Humane, pięcioletni startup zajmujący się sztuczną inteligencją założony przez byłych projektantów Apple, ogłosił w czwartek swój pierwszy produkt – przypinkę Humane A I Pin za prawie siedemset dolarów. Nosi się ją w klapie na wysokości dekoltu. Produkt zastępuje smartfon, umożliwiając użytkownikowi wykonywanie połączeń, wysyłanie es em esów i wyszukiwanie informacji za pomocą poleceń głosowych oraz wyświetlanie obrazu na przedłożonej przed nim płaszczyźnie.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Citibank Handlowy wznawia rozmowy w sprawie sprzedaży części detalicznej banku. Rozmowy mają zostać rozpoczęte w najbliższych miesiącach. Pierwotnie pomysł na transakcję pojawił się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jednak ze względu na niesprzyjające okoliczności rynkowe ten proces odroczono. Niemcy są o krok od ogłoszenia transakcji nabycia swojej największej sieci energetycznej od państwowego holenderskiego operatora Tennet Holding. Jak informuje Bloomberg, wartość tej transakcji ma wynieść dwadzieścia dwa miliardy euro.
Prawo i podatki.
Szef Krajowej Administracji Skarbowej odmówił wydania opinii zabezpieczającej w sprawie członka zarządu spółki, który był zatrudniony w spółce na umowę o pracę i chciał przejść na B dwa B.
Tym samym uznano, że zmiana rodzaju umowy we wspomnianym przypadku mogłaby być unikaniem opodatkowania. Associated Newspapers Limited, a więc wydawca między innymi Daily Mail i Mail on Sunday, został pozwany przez księcia Harry'ego oraz celebrytów, między innymi Eltona Johna, za podejrzenie podsłuchiwania oraz innych nielegalnych sposobów pozyskiwania informacji. Brytyjski sąd po przesłuchaniu stron zdecydował zająć się sprawą, a zarzucane nielegalne działania miały sięgać nawet trzydziestu lat wstecz.
Dane i badania rynkowe.
siedemdziesiąt procent polskich firm cierpi na brak odpowiednich kandydatów do pracy. Tak wynika z raportu Manpower Group. Wśród najbardziej pożądanych cech u pracowników znalazły się rzetelność i dyscyplina, wskazało na to czterdzieści jeden procent pracodawców, umiejętność komunikacji i współpracy trzydzieści siedem procent odpowiedzi, kreatywność trzydzieści dwa procent badanych oraz umiejętność rozwiązywania problemów trzydzieści procent ankietowanych. trzy miliardy czterysta milionów dolarów odpłynęło w październiku z rynków wschodzących, wynika z danych Instytutu Finansów Międzynarodowych. To kolejny spadek zaangażowania inwestorów w gospodarki rozwijające się po wrześniu, kiedy z rynków wschodzących odpłynęło prawie czternaście miliardów dolarów. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji, danych liczbowych, a także rekomendacji spółek w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l. Dobrego poniedziałku, do usłyszenia.